Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj czwartek, co oznacza nagrody za FUT Champions, za Division Rivals i dzisiaj są tak naprawdę najlepsze tocy do trafienia, więc fajnie, gdyby coś z pików siadło. Generalnie warto wspomnieć, że dzisiaj o 17 jest stream, w którym będziemy walczyli razem z Damianem i sześcioma innymi streamerami o dużą pulę pieniędzy. Nie pamiętam dokładnie o ile, ale to jest bardzo dużo pieniędzy. O 17 startuję ze streamem oczywiście na Twitchu. Link w opisie, link macie podany tutaj i zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są prawie codziennie.
Bawcie się dobrze!
Zrobię coś okropnego dzisiaj, słuchajcie, zrobię coś bardzo okropnego, ale niestety za Division Rivals wezmę pierwszy raz od paru miesięcy monety. Wiem, wiem, przepraszam. To dlatego, że no będę grał tym składem Juventusu i nie mam pieniędzy, ja już nie mam żadnych pieniędzy, a potrzebuję wzmocnień. Razem z tymi monetami będę miał 100 tysięcy monet jeszcze za G2, nie? Więc sorry, dzisiaj będę nudziarzem, za tydzień już raczej nie będę, ale wiecie, no musiałem dzisiaj. Sorry, naprawdę musiałem. Ale spokojnie, z pików siądzie coś naprawdę potężnego, G2 niestety zostało bite, wolałbym G1, no ale może G2 się okaże, że jest tą rangą, w której sypnie nam, nie wiem, kto nam sypnie. Pierwszy pik, zobaczmy. Cancelo i Oblak, którego już mamy. Tak się spodziewałem. W każdym polskim domu Oblak oraz Cancelo, ale Cancelo, hej, 9-1. Bardzo fajna karta, którą pewnie nie będę grał. Chociaż w sumie czekajcie, ty. Ej, tym Cancelo to ja mógłbym grać nawet ze składem Juventusu, tak wam powiem, nie? Zobaczymy. Ostatni pik, w którym pewnie znowu nic nie będzie. Cancelo po raz drugi. Kimmich i Tavernier. Kimmich... Kurde, ale teraz ciężki wybór. Ale teraz ciężki wybór, cholera jasna. Nie no, Kimmicha chyba wezmę. Wezmę Kimmicha z racji, że no Tavernier jest tańszy chyba. No jednak Kimmich to jest Kimmich. Grałem przeciwko niemu tyle razy i zawsze mnie tak denerwował, że fajnie, nawet spoko piki, nie spodziewałem się czegoś nie wiadomo jak dużego, no bo byłem pewny, że Oblak i Cancelo będą w każdym piku, dosłownie w każdym. Także lecimy z paczkami za Golda dwójkę. Powiem wam, kurde, tak się zastanawiam z tym Cancelo, no nie wiem, czy byście mi przepuścili takie coś, żeby zagrałbym tym Cancelo, no bo jednak grał przez te parę lat w Juventusie, no niby mógłbym zagrać, nie? Tylko czy ja bym go zmieścił w tym składzie? Pierwsza paczka bez szału, druga paczka za 55 tysięcy monet, może jakiś walkout, co? Żebyśmy mieli jakieś pieniądze, może jakiś tocik nawet. Też by było spoko, nie? Ekrany? Też nie? Jeśli chodzi o nagrody przy G2, no to no jest jak jest. No cóż, ostatnia paczka przed nami, proszę Państwa. Ostatnia paczka. Zobaczmy, czy G2 było warto, czy raczej G3 walkout? O! Co to jest? Aha, to jest chyba ten Team of the Group Stage chyba, tak? No dobra. Angileri. No trafiliśmy Conmebola, który jest coś warty, więc to już jest jakiś postęp, nie? Ile pan kosztuje? No pewnie nie za dużo chyba. Zobaczmy, Angileri kosztuje, no tak 30 koła? Okej, mogło być gorzej, mogło nic nie sypnąć na przykład, nie? Więc ja jestem zadowolony. Przejdźmy do składu Juventusu, okej, bo mogę już zrobić pewne zmiany. Mogę tak...
No niby mogę tym Cancelo zagrać, ale jak ja mam go zmieścić do składu? Dobra, moi drodzy, udało mi się zbudować już do końca cały calusieńki skład Juventusu, w zasadzie prawie Juventusu. No wiecie, chodzi o to, że zawodnicy z Juventusu, którzy grali, no wiecie, no po prostu ci, co się przewinęli przez Juventus i których bardzo dobrze pamiętam, także tak wygląda ten skład. Ja jestem zadowolony. Jedyny problem jest taki, że Cancelo niestety będzie tylko na 4 zgrania, bo nie ma jak go inaczej wcisnąć. Chyba że macie jakiś inny pomysł, to dajcie znać w komentarzu, ale chyba się raczej nie da inaczej. I co? Testujemy, nie? Testujemy ten składzik. Mam nadzieję, że no, nie zjedzą mnie w tej pierwszej lidze, bo troszkę się boję, nie ukrywam, troszkę się boję. Pierwszy mecz przed nami, zobaczmy, proszę państwa. Arsenal FC, Pele 98. Co tu się stało? Mateusz w Optimusie i Pele 98. To jest dobry sprawdzian, powiem. To jest dobry sprawdzian przed tym, co się będzie działo w FUT Champions, więc ja full focus i lecimy. Przedtem Miral, ale to jeszcze nie koniec. Faul. Okej, bo <laughs> pewien, że jest faul. Okej, Cancelo odebrał, spoko. I kontratak, proszę państwa, Cristiano Kulusevski. Fuck. Niedobrze. Niedobrze, Ben Yedder, Gonsalves, Cuadrado i Pirlo z główki, ale to jeszcze nie koniec. Dobrze, dobrze, ale ten Vidal. O nie. Oj, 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 oj. Niedobrze. Wissam Ben Yedder Team of the Season, no to wypadałoby, że takie coś wykończył, spoko. To jest na luzie, jeszcze nie mieliśmy nawet strzału. Ja wiem, że to jest pierwsza liga, zdaję sobie sprawę, ale ja się muszę przyzwyczaić do tych kart, wiecie, tu nie ma Nazario, tu nie ma Neymara, ani takich rzeczy, no to ja tu muszę się przyzwyczaić. Dobrze, Vidal, świetnie, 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 świetnie. O, mam pomysł. Kulusevski, prawa noga, co prawda, ale co z tego, czy prawa noga? Kulusevski, mamy to. 1-1, pierwsza bramka w naszych barwach. Okej, jest dobrze.
Dobrze!
O nie. War. Moment, jeszcze jest, kurczę, dużo dobrych zawodników, ale jest Pirlo. Dobrze.
Dobrze!
No chyba sobie żartujecie, że będzie teraz wiercić, kiedy nagrywam. O, oczywiście, że tak. Godzina 10 i na wiercenie to jest dobry pomysł. Dzięki. Dzięki, sąsiedzi. Macie zajebisty timing. Ale porobiony Mateusz tutaj, okej. Chiesa. Ajajaj, Ruben Dias. Taka ładna akcja się już kleiła. Szkoda. Nie, Pele, on to musi... Nie strzelił! <laughs> Ja już to w bramce widziałem. Okej, do pierwszej połowy remis. 1 do... Ja pierdolę. Do pierwszej połowy remis, 1-1. Mieliśmy jeden strzał celny, skończył się bramką. 100% skuteczności. Jestem zadowolony. Lecimy dalej. O shit, co mnie podkusiło? Co mnie podkusiło, żeby wyprowadzać kontratak Demiralem?
Nie! Cuadrado. Uff, ale Cancelo! Nie! Dobrze, Demiral. Klasa. Zobaczmy Tevez, jakie ma strzały finezyjne. To dobrze leciało, ale musiał tam być Ruben Dias niestety. Oj, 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 ciężary, Cuadrado. Wiesz, co robisz, tak jest, oczywiście, że wiesz. Pirlo. Carlitos. Tevez. O, ten Cancelo, no. Kulu, widzę cię, ale czemu nie wybiegasz? Ojejku, jejku, panie Tevez. Dobra, muszę zmienić na ofensywny, musimy pójść teraz tryb, bo coś, kurczę, fajnie zagraliśmy przez jakiś czas, ale coś tu się nie klei. Ojej, ale porobił tam Tevez. Chociaż jeszcze jest Zambrotta. I jeszcze tam był ktoś, ale dupa. O nie, to będzie chyba GG. Buffon! Kocham cię. Demiral, ale szef. Cyk, Chiesa wypuszczona, ale no coś nie idą te podania, kurde. Nie fajnie. Buffon jest szybszy. Dobra, tak miał. Bez przesady. O! Chiesa! Jest! <laughs> Jest! 87 minuta, asysta Pirlo, bramka Chiesy. Wow! Naprawdę mi się... Ja muszę zobaczyć statystyki strzałów po tym meczu, bo no na pewno nie przeważaliśmy, to jest pewne. A teraz utrzymać wynik, dobra, super defensywny. Dobra, jak wygramy ten mecz, to będę naprawdę w niebo wzięty. To jest naprawdę, to jest mega ważny test przed FUT Champions. Dobrze, Ben Yedder, oj, to może być bramka. Buffon! GG Buffon, ostatnia minuta, moi drodzy, ostatnia minuta spotkania. Czy on zagra na krótko? Zagra na krótko, okej. Cezinha. GG? Tak jest, klasa. Doświadczenie, to było ewidentnie doświadczenie. Wygrywamy. 2-1, bramki Chiesy, bramki Kulusevskiego. Dobrze się grało, w sensie przeciwnik był wiadomo, mega dobry. No statystyki pewnie będą, no mówię, nie po naszej stronie, no bo no trochę nas zmiażdżył w statystykach. Znaczy, nie zmiażdżył, przesadzam. Mieliśmy więcej posiadania, tylko jeden strzał więcej miał tak naprawdę. Dobra, więc dobra, zrobię, słuchajcie, jeszcze dwa piki na sam koniec, bo muszę się wyrobić z montowaniem tego filmu, bo dzisiaj jest no dużo, dużo do zrobienia jest dzisiaj. 2000 punktów miał, to nie tak źle. Dobra, więc moi drodzy, na sam koniec, jak mówiłem, dwa piki. Mam nadzieję, że coś fajnego jeszcze siądzie. Był Kimmich dzisiaj, był Cancelo, także jestem z pików zadowolony. Może ten Kimmich się przyda, może nie. Cancelo się na pewno przyda. Pierwszy pik przed nami, może jakiś Totsik, co wy na to? <gasps> Nie, ale Alderweireld, który możliwe, że do paczki z Totsem. Nie wiem, czy do jakiej paczki z Totsem, ale do paczki z Totsem. Także ostatni pik. I zobaczmy, czy może jednak, ojej, <laughs> Rudiger, no nie, no tutaj nic nie siadło, dobra. Więc co, słuchajcie, dzisiaj o 17:00 będzie stream, widzimy się o godzinie 17:00. To było na tyle, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia, adios.